A ja się dzisiaj z Wami chcę podzielić moimi 7 takimi najważniejszymi sposobami na wykorzystanie oleju kokosowego. Olej kokosowy, choć to prawie w całości tłuszcze nasycone, wspomaga spalanie tłuszczu. Jeżeli oczywiście nie jest stosowany w nadmiarze, ale regularnie spożywany w niewielkich ilościach, właśnie wspomaga te procesy odchudzania. W krajach, gdzie najwięcej spożywa się kokosa, oleju kokosowego, jest najmniejsza zachorowalność na choroby serca. Wspomaga pracę serca i pracę naszego mózgu. Dlatego naprawdę olej kokosowy powinniśmy mieć zawsze w domu. Ja używam olej kokosowy nierafinowany, surowy, tłoczony na zimno. I taki też olej Wam polecam, szczególnie do spożywania właśnie wewnętrznie, do jedzenia, ale także na skórę. Pierwszym sposobem jest oczywiście jedzenie, czyli dodawanie do różnych potraw, na przykład do deserów, ponieważ ten olej w temperaturach niskich, gdy wsadzimy jakiś deser do lodówki, sprawi, że nam ten deser zastygnie, zrobi się gęsta konsystencja. Dlatego jest do tego bardzo dobrze stosować olej właśnie kokosowy, na przykład do czekolady. Przepisy na czekoladę znajdziecie, gdzieś tam Wam pod spodem też wrzucę, czekolady, które ja robiłam domowe i w ten sposób też możemy ten olej kokosowy jeść. Ale nie tylko tak, możemy dodawać do różnych zup, na koniec już nie gotując, do sałatek, do sosów sałatek. Naprawdę, tak naprawdę to do wszystkiego, na co będziecie mieć ochotę. Moim kolejnym punktem jest smażenie. Jeżeli już coś smażę, a ja smażę bardzo rzadko, w ogóle staram się unikać smażenia, ale gdy coś podsmażam, to jednak daję olej kokosowy, ponieważ składa się z większości właśnie z nasyconych tłuszczów, nie utlenia się tak jak inne oleje i myślę, że taka niewielka ilość nawet takiego oleju, żeby coś podsmażyć na szybko, krótko, to jest jeden z najlepszych olejów właśnie do tego celu. Kolejna rzecz to jest ssanie oleju. Rano ssanie oleju po to, żeby oczyścić organizm i jamę ustną, po to, żeby się pozbyć tych częściowo nieszkodliwych, niedobrych dla nas bakterii z jamy ustnej, ale nie tylko, ponieważ takie ssanie oleju ma bardzo dużo korzyści, ale o tym robiłam już osobny filmik, więc wrzucę Wam link, czy na końcu też włożę Wam adnotację, żebyście sobie obejrzeli ten filmik, jeżeli chcecie, ponieważ olej kokosowy tutaj jest bardzo pomocny i bardzo się dobrze sprawdza właśnie w ssaniu oleju. Kolejne moje sposoby są już takie trochę bardziej kosmetyczne. I tutaj olej kokosowy jest u mnie numer 1, króluje w mojej łazience. Przede wszystkim jest składnikiem moich kremów, które robię i sprzedaję, które uwielbiam, ponieważ jest nakładany na skórę, choć na przykład sam w takiej postaci tylko olej kokosowy działa na moją skórę podrażniająco, dlatego robię kremy i mieszam ten olej z innymi, ale może nie u wszystkich tak musi działać. Taką jedną z moich ulubionych metod używania właśnie na skórę oleju kokosowego jest ciepły masaż Rozgrzewający, takim podgrzanym, lekko podgrzanym olejem. To jest też ajurwedyjska metoda. Jest to fantastyczne. Wmasowywanie sobie oleju takiego ciepłego w skórę, wtedy się wchłania dużo szybciej i łatwiej. I we włosy zaczynamy od góry głowy, od czoła, od głowy i tak całe ciało takim ciepłym olejem. Jest to fantastyczne. W ogóle ajurwedyjskie sposoby na zdrowe życie są moim zdaniem no, cudowne po prostu. Kolejna rzecz, do demakijażu. Od kilku lat używam olej kokosowy do demakijażu. Na wacik biorę odrobinę oleju i zmazuję tym, ścieram cały makijaż, nie używam żadnych kupowanych już środków, żadnych chusteczek, żadnych mleczek do demakijażu. Uważam, że nie ma nic lepszego niż olej kokosowy. Kolejna rzecz do maseczek. Gdy robię maseczki z glinki najczęściej, z glinki zielonej, czerwonej czy z bentonitowej, gdy mieszam z wodą czy z samą wodą, ta glinka bardzo szybko zasycha na twarzy. Ja tego po prostu nie lubię. Dlatego bardzo chętnie dodaję też olej kokosowy do takiej maseczki i wtedy tak bardzo mi nie zasycha ta maseczka na twarzy. I kolejna rzecz to jest do mycia zębów. Możemy myć zęby. Ja nie mówię, że nie musicie zastępować wszystkich past. Jeżeli chcecie używać jakiejś pasty sklepowej, ale dodatkowo, czy na przykład raz dziennie taką pastę kupowaną, ale zrobienie sobie albo pasty, ja na pasty, na to jak robię ja moje pasty do zębów, też robiłam filmik, też Wam podlinkuję ten filmik, ale nie trzeba robić całej pasty, można sobie po prostu samym olejem od czasu do czasu w ciągu dnia wziąć odrobinę na szczoteczkę do zębów i zęby przemyć. Działa antybakteryjnie, w ogóle ma przeciwwirusowe, przeciwgrzybicze właściwości olej kokosowy, o czym warto pamiętać, ponieważ nasze pasożyty <laughs> albo candida, jeżeli mamy, nie znoszą oleju kokosowego, dlatego warto jest ten olej z różnych stron na siebie, nie wiem, nakładać, konsumować i myślę, że stosować po prostu na co dzień w naszym życiu. Ja nie wyobrażam sobie już w tej chwili ani mojej kuchni, ani mojej łazienki bez oleju kokosowego. Uważam, że to jest po prostu cudowny dar natury. Jestem ciekawa, jakie są Wasze sposoby. Tych sposobów jest oczywiście bardzo dużo. Olej kokosowy możemy stosować do tak wielu rzeczy i kosmetycznie, i kulinarnie, ale jeżeli Wy macie takie jakieś swoje, takie nietypowe, to bardzo chętnie się o nich dowiem. Piszcie w komentarzach, a ja Wam na dzisiaj dziękuję, ściskam Was serdecznie i do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się, cześć!